Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku z cyklu Czy Polacy są głupkami? Odcinek pod tytułem Rolnicy. Rolnicy, którzy protestują przeciwko sprowadzaniu żywności z Ukrainy i tak zwanego Zielonego Ładu, czy cokolwiek innego. Tylko że ten protest jest skazany z góry na niepowodzenie, bo przecież wojna toczy się o to, by Ukraina weszła do Unii Europejskiej i do strefy NATO. Więc nawet gdyby, załóżmy, że dzisiaj dogadali się z rządzącymi i wszystkie postulaty zostały spełnione, to tylko jak Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej, to wtedy granicy Unii już nie będzie w Polsce, więc będą mogli wjeżdżać tak jak my wjeżdżamy do innych krajów Europy Zachodniej. Bez dokumentów po prostu, no nie będzie granicy. Więc nawet jeżeli rolnicy zyskają rok czy pół roku, to i tak magazyny są zapełnione, nic na tym nie zyskają, bo Ukraina może wejść do Unii Europejskiej no, w każdej chwili, bo nie wiemy, kiedy wojna się skończy, więc tak naprawdę to Ukraina może wejść nawet za rok do Unii Europejskiej. Więc rolnicy muszą się pogodzić z tym, że jak Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej, to niestety będą musieli sprzedawać ziemię tym korporacjom, które są na Ukrainie. Nie będzie w Polsce rolników. Taka jest prawda i politycy, no nawet jakby chcieli pomóc, to nie mogą, bo większy kapitał płynie z Ukrainy do polityków. No, musimy pomagać Ukrainie, aby Rosja tutaj po prostu nie przyszła i trzeba robić wszystko, żeby Ukraina wygrała tą wojnę, bo jak nie, to różnie to może być. Więc rolnicy, ja rozumiem, że nie zarabiacie, ale świat się zmienia. Jak Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej, to i tak wasze towary będą droższe niż z Ukrainy, a granicy już nie będzie. Więc no, chyba lepiej jest pomagać Ukraińcom niż walczyć, iść na wojnę, zostać powołanym i tam zginąć. Więc ja rozumiem, że tracicie pieniądze, ale pieniądze to nie życie. A jak Rosjanie tu przyjdą, to i tak zostawicie swoje pola, domy i możecie zginąć na froncie. Chrońcie swoje życie, doceniajcie Ukraińców, dziękujcie im, wspierajcie ich, bo naprawdę życie jest najważniejsze. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!